O tobie.
Da oggi in poi
Od dziś będziesz się nazywał Marcelino, chleb i wino.
Marcellino, pane e vino.
Marcellino pane e vino?
Marcelino, chleb i wino? Podoba mi się.
Mi piace. Ti faceva male?
Bolało cię?
Molto.
Bardzo.
Et ne nos inducas in tentationem. Oremus. Benedice Domine nos, et ecce tua dona, quae de tua largitate sumus sumpturi, per Christum Dominum nostrum.
Amen.
Fioretti del glorioso San Francesco d'Assisi e dei suoi frati.
Kwiatki chwalebnego ojca Franciszka z Asyżu i jego braci, rozdział siódmy. Święty Franciszek uczy, że w cierpliwości leży doskonała radość.
Capitolo sette. Insegna Santo Francesco della pazienza dov'è perfetta letizia. Venendo una volta Santo Francesco,
Kiedy święty Franciszek szedł raz porą zimową, szedł z bratem Leonem z Perugii do Matki Boskiej Anielskiej, a była zima i mróz ogromny bardzo im dokuczał, zawołał do brata Leona, który szedł przodem, i rzekł: bracie Leonie, choćby bracia mniejsi dawali wszędzie wielkie przykłady świętości i zbudowania, mimo to zapisz i zapamiętaj sobie pilnie, że jeszcze nie tu leży doskonała radość.
Venendo una volta Santo Francesco da Perugia a Santa Maria degli Angeli con frate Leone a tempo d'inverno, chiamò frate Leone che andava un po' Frate Leone, avverte sempre il frate minori sino santa, buona, non di meno scrivi e nota che non è ivi perfetta letizia. E andando Santo Francesco chiamò la seconda volta dicendo: Frate Leone, sempre
Kiedy święty Franciszek uszedł nieco drogi, zawołał nań po raz wtóry. O bracie Leonie, choćby brat mniejszy wracał wzrok ślepym i chromych czynił prostymi, wypędzał diabły, przywracał słuch głuchym i chód bezwładnym, mowę niemym i co większą jest rzeczą wskrzeszał takich, co byli martwi przez dni cztery.
renda gli affratti, cacci i demoni, renda l'udire a sordi, far dare a zoppi e parlare ai muti, e che maggior cosa risusciti il morto dei quattro dì, scrivi che non è ciò perfetta letizia.
Zapisz sobie, że nie jest to jeszcze radość doskonała.
Io mi chiamo Marcellino pane e vino.
Ja nazywam się Marcelino, chleb i wino.
E andando poco oltre, Santo Francesco alzò la voce e
Cicho bądź grzeczny. I uszedłszy nieco, krzyknął znów głośno: o bracie Leonie, gdyby brat mniejszy znał wszystkie języki i wszystkie nauki i wszystkie pisma, także umiałby prorokować.
O frate Leone, se il frate minore sapesse tutte le lingue, tutte le scienze e tutte le scritture, sì che sapesse profetare,
Nie bój się, Manuelu.
Non aver paura, Manuel.
Przyszedłem zobaczyć, czy się nie boisz.
Sono venuto a vedere se avevi paura.
E tu, Marcellino, hai paura?
A ty, Marcelino, boisz się?
Io sì.
Ja tak. Podejdź do mnie blisko.
Vieni vicino. Adesso sentirai il tuono.
Teraz usłyszysz grzmot. Nieważne, nie boję się.
Adesso non mi importa.
Marcelino, co ty robisz z tym kocem?
Che fai con quella coperta?
Zimno mi.
Freddo.
Przecież masz już jeden, tak jak wszyscy inni,
Ma non ne hai già una come gli altri?
Sì, ma io più freddo.
ale mnie jest zimniej.
Grazie, deve essere fatto.
Dziękuję. Na pewno jest dobry.
Marcellino!
Marcelino,
Marcellino! Marcellino! Marcellino!
gdzie położyłeś koc?
Dove hai messo la coperta?
Powiedz natychmiast, coś z nim zrobił.
Su, avanti, dimmi subito cosa ne hai fatto.
Non lo so.
Nie wiem. Posłuchaj, Marcelino.
Marcellino, Papà Pina ti vuol bene, ma bada che se un giorno si arrabbia ci sarà poco da scherzare.
Brat Papu chce twego dobra. Ale jak któregoś dnia się zdenerwuje, wtedy nie będzie miał ochoty na żarty. Jesteśmy dobrymi przyjaciółmi i nie możesz mnie okłamywać.
Noi siamo buoni amici e tu non mi devi dire bugie.
Tej nocy koc ma powrócić na łóżko, bo jak nie, to powiem wszystko ojcu przełożonemu.
E stanotte la coperta deve essere sul tuo letto, altrimenti racconto tutto al padre superiore.
Ciao.
Cześć.
Tieni la coperta, Marcellino.
Weź koc, Marcelino, nie jest mi już zimno.
Non ho più freddo.
Allora me la riporto via.
Wezmę go z powrotem.
Ecco la coperta, non ho più freddo.
Oddaję, nie jest mi już zimno.
Oggi no.
Dzisiaj nie.
Udito ciò, i ladroni molto si indignarono e vecchio si allontanarono.
Wtedy zbójcy odeszli bardzo zagniewani i oto wraca właśnie z pola święty Franciszek z sakwą chleba i dzbankiem wina, które wraz z towarzyszami użebrał.
Poco di poi tornò al convento frate Francesco con la sporta del pane e col vino, che egli e i suoi compagni avevano fuori, e raccontandogli il guardiano che aveva cacciato i ladri, Santo Francesco molto lo redarguì, dicendogli che si era comportato crudelmente e che i ladroni e gli altri peccatori si accostono a Dio più con la dolcezza che con i e che per questa ragione Dio, nostro Maestro, il cui Vangelo abbiamo promesso di seguire, dice che non i sani, bensì gli infermi necessitano del medico, e che egli venne a far pentire non i giusti, bensì i peccatori, e perciò sedeva spesso con questi a mensa.
Kiedy mu gwardian opowiedział, jak wygnał owych, ganił go za to święty Franciszek wielce, mówiąc, że postąpił okrutnie. Grzeszników bowiem nawraca się do Boga łagodnością raczej niż srogimi naganami. Przeto też Mistrz nasz Jezus Chrystus, którego Ewangelię przyrzekliśmy naśladować, rzekł, że niezdrowym potrzeba lekarza, lecz tym, którzy się źle mają, i że nie przyszedł sprawiedliwych wzywać do pokuty, ale grzeszników. Dlatego też często jadał z nimi. Doprowadza mnie do szaleństwa. Już od kilku dni stale brakuje mi czegoś w kuchni.
Sono già parecchi giorni che mi manca la roba dalla cucina.
Jednego dnia chleba, drugiego mięsa, ryb.
Un giorno pane, un giorno carne, un altro pesce, e il vino dentro all'orcio è calato di un bel po'.
Ubyło również sporo wina.
Il vino?
Wina? Tak, ojcze, nawet wina.
Persino il vino. Sono mancate già tre bottiglie.
Zniknęły trzy butelki. To na pewno jego sprawka.
È stato lui e non ci sono dubbi.
W tym wieku może mu zaszkodzić.
Male alla sua età. Io non capisco che ne faccia di tanta roba.
Ja nie rozumiem, co on może robić z taką ilością. Przecież je przy stole bardzo dużo, ale teraz już od kilku dni wszystko trzymam pod kluczem.
Mangia tanto a tavola. Ma adesso da qualche giorno metto tutto sotto chiave.
To źle.
Male.
Dovevo dirvelo prima, padre.
Wiem, powinienem był powiedzieć o tym ojcu wcześniej.
Perdonate.
No, non è a questo che mi riferivo.
Przebaczcie mi. Nie to miałem na myśli, mówię, że źle uczyniliście, zamykając wszystko na klucz.
Dico che avete fatto male a prendere l'iniziativa di mettere tutto sotto chiave.
Nie chowajcie niczego. Pozwólcie, aby brał sobie wszystko, czego tylko zapragnie, a następnie obserwujcie go.
Non la nascondete. Fate in modo che prenda tutto quello che vuole e poi osservate.
Najważniejsze to wiedzieć, co on z tym robi.
L'importante è di sapere che cosa ne fa.
quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, undici, dodici e Marcellino.
Non sei arrabbiato?
Nie złościsz się na mnie za to, że nie przyszedłem wczoraj? Nie.
Il tuo cuore.
Twoje serce było tutaj przy mnie.
Io ti vedo sempre e so,
Ja ciebie widzę stale i wiem, dlaczego nie przyszedłeś. Ty myślałeś o mnie tak, jak myślisz o swojej mamie.
ma tu hai
Anche la mia mamma.
A moja mama też mnie wciąż widzi, tak? Cały czas.
sempre. A che pensi?
O czym myślisz, Marcelino?
Dove tua adesso?
A gdzie jest teraz twoja mama?
Con la
Razem z twoją. A jakie są mamy?
Come sono?
Co robią?
danno, danno sempre.
Dają ciągle. A co?
E che dà?
Wszystko.
Se
Całe siebie, życie i światło oczu swym dzieciom, aż w końcu zestarzeją się i pochylą.
la vita è la luce degli occhi, finché diventano e curve.
I staną się brzydkie? Nie, brzydkie nie, Marcelino.
Brutte no, Marcellino.
Mamy nigdy nie są brzydkie.
Le mamme non diventano mai brutte.
Devo andare.
Muszę iść, wołają mnie. A ty bardzo kochasz swoją mamę?
Tu vuoi molto bene alla tua mamma?
Tak, z całego serca.
Con tutto il...
A ja moją jeszcze bardziej.
Io alla mia.
Nie możecie pozwolić, aby takie małe dziecko żartowało z was.
Non dovete Dovete aspettare che venga a prendere la roba e fare in modo di coglierlo
Musicie zaczekać, aż weźmie rzeczy i pochwycić je na gorącym uczynku.
Devo sgridare?
Mam na nie nakrzyczeć? Nie.
Venite a riferirlo.
Przyjdźcie tylko do mnie i powiedzcie mi o wszystkim, a ja sam się tym zajmę.
Bravo, Marcellino.
Dobrze, Marcelino.
Tu sei un bambino buono e io ti voglio dare in premio quello che più desideri al mondo.
Jesteś dobrym dzieckiem. Chcę cię obdarzyć tym, czego najbardziej pragniesz. Powiedz mi, chcesz być bratem jak brat Bernard, brat Papu, ojciec przełożony?
Vuoi essere frate come Fra Bernardo, come Fra Pappina, come il padre superiore, oppure vuoi che Manuel venga a giocare con te?
Czy może chcesz, aby Manuel bawił się z tobą?
Nie.
No, voglio soltanto vedere la mia mamma e poi anche la tua.
Chcę tylko zobaczyć moją mamę, a potem również twoją.
E vuoi vederle adesso?
Chcesz je zobaczyć teraz? Tak, teraz.
Sì, sì, adesso.
Będziesz musiał zasnąć.
Ma io
Ale mnie się nie chce spać.
T'addormenti.
Ja ciebie uśpię. Chodź. Śpij, Marcelino.
Fratelli, presto, venite tutti.
Bracia, szybko przyjdźcie wszyscy, szybko.
Marcellino. Oh, Marcellino. Signore, Dio mio. Dio mio.
E tutte le genti del paese e della regione salirono al convento quando si seppe del miracolo.
Kiedy rozniosła się wieść o cudzie, ludność regionu wyruszyła do klasztoru.
E da allora tutti gli anni, col sindaco in testa, il popolo accorre a festeggiare in questo giorno il miracolo di Marcellino, pane.
Odtąd każdego roku cały lud z burmistrzem na czele przybywa do tego miejsca, aby święcić cud Marcelino, chleb i wino.
Ho parlato di te, mio,
Mówiłem o tobie, mój panie.
e anche di te.
I również o tobie, Marcelino.